Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, portal Radomsko dwadzieścia cztery. Dzisiaj na portalu goszczę wyjątkowych gości Karolina Kwaśniak, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Mama Miłosza Kwaśniaka. Witam Cię, Miłosz.
Dzień dobry.
Mały, duży bohater i podobno wiem, że tu na wizję nie zabrałeś ze sobą, ale podobno bohaterzy mają takie peleryny. Nie masz jej dzisiaj ze sobą.
Nie, nie każdy bohater musi mieć parę.
Nie musi mieć. Świetnie. Proszę Państwa, gdy docierają do nas takie informacje, budzą zdziwienie, ale też niesamowity podziw, no bo faktycznie Miłosz jest bohaterem, bo jakby nie było, Miłosz, Miłosz pomógł swojemu ojczymowi, który stracił przytomność, jadąc samochodem. Pani Karolino, może króciutki wstęp. Kiedy to było?
Było to szesnastego grudnia.
Mhm.
Miłosz z Kamilem ojczymem jechali po dziadka do szpitala, który miał operację na oczy, do Łodzi. No i dostałam najpierw od Miłosza telefon, że Kamil stracił przytomność, mieli wypadek na autostradzie. Powiedziałam, że za sekundkę do niego oddzwonię biegiem. Zaczęłam telefonować na służby, ale okazało się, że przyjęto zgłoszenie i oddzwoniono, dostałam telefon zwrotny, że ale sytuacja przez syna zgłoszona.
Mhm. Że ktoś wcześniej... Mhm.
Więc Miłek był pierwszy.
Miłosz, powiedz, skąd wiedziałeś, jak trzeba się zachować?
W szkole w trzeciej klasie na jednej lekcji mieliśmy właśnie, jeżeli ktoś zemdleje, to co zrobić mamy i numery alarmowe.
Mhm. Mhm. I te numery zapamiętałeś?
Tak.
Nie miałeś ich nigdzie zapisanych?
Nie, ale też kojarzę z różnych programów
Czyli musiałeś doskonale na tych lekcjach, na tej lekcji uważać. A jaka to była lekcja? Jaki to był przedmiot?
Polski.
Na, na języku polskim.
W trzeciej klasie, tak.
Powiedz, byłeś przestraszony, czy od razu wiedziałeś, jak reagować? Bo y, byłeś w, w tym samochodzie, również był z wami pies chyba, tak?
Na początku byłem bardzo wystraszony.
Mhm. Bo ten samochód y, zatrzymał się na barierkach?
Tak, tak, jakby, no jeszcze trochę pojechał na tych barierkach, tak.
Mhm. No właśnie, i jedna pierwsza myśl jaka była?
Mm, no, stres pierwsza. Pierwsze to było stres, stres. Potem już mm, tak, już wiedziałem, żeby zadzwonić.
Mhm. Wiedziałeś, co masz robić? Czy wziąłeś telefon i wykręciłeś jaki numer?
sto dwanaście.
sto dwanaście, czyli bardzo dobrze uważałeś, yy, uważałeś na, na tych lekcjach. Co byś powiedział teraz swoim rówieśnikom, którzy cię oglądają i słuchają?
Ym, powiedziałbym tak. Na przykład, no jeżeli ktoś zemdleje, no w domu na przykład, no to nie dzwoni się od razu po sto dwanaście, tylko, tylko po dziewięć dziewięć dziewięć.
Mhm. Mhm.
Po karetkę.
A byłbyś w stanie udzielić pierwszej pomocy, jeżeli ktoś by na przykład zasłabł, czy wolisz zadzwonić, czy, czy na przykład zrobić oddychanie?
Pierwsza pomoc by się udało.
Mhm. Pierwsza pomoc, to co trzeba zrobić? Powiedz mi. Jak?
Sprawdzić, czy oddycha.
Mhm.
Najlepiej na bok jest przechylić osobę.
Położyć, tak.
Kiedy nie oddycha, sztuczne oddychanie.
Rozpocząć sztuczne oddychanie.
Tak. I najlepiej już po tym wszystkim zadzwonić po karetkę, nawet przedtem.
Zadzwonić po karetkę.
W trakcie, tak.
Drodzy Państwo, ja powiem zupełnie szczerze, że wiele osób, gdybyśmy na przykład zrobili taką sondę na ulicach Radomska, to jestem przekonany, że nie wszyscy by w tak doskonały sposób wiedzieli, jak udzielić pierwszej pomocy, bo po pierwsze, albo by uciekali przed mikrofonem i yy, okiem kamery, albo by po prostu się zastanawiali. dziesięć, dziesięć lat, w piątek kończysz dziesięć lat, słyszałem, czyli będą, będą urodziny.
Tak.
A powiedz mi, nie, teraz zapytam mamę. Faktycznie Miłosz jest takim y, dzieckiem, synem, którego jest wszędzie pełno, bo jeżeli tak potrafił zareagować, to znaczy, że jest bardzo dobrym obserwatorem.
Miłek ma bardzo rozległe zainteresowania.
Mhm.
Zadaje milion pytań. My też, jeżeli chodzi właśnie o sytuację, która miała miejsce, dużo podróżujemy.
Mhm.
I wydaje nam się, że to też pomogło, bo omawialiśmy jakiś czas temu
Mhm.
znaki wszelakie, tak? Oznaczenia i słupki drogowe i mieliśmy rozmowę na temat właśnie określania, gdzie się znajdujemy.
No właśnie, bo wejdę Pani w zdanie, bo mi może umknie to pytanie, Miłosz, bo Ty również musiałeś określić położenie, miejsce, gdzie ten sam, gdzie się...
Nawigacja na szczęście była włączona.
Aha, nawigacja i rozpoznałeś, który to był kilometr, pamiętasz?
Tak, bo...
Nie pamiętasz.
Nie, takich rzeczy już nie pamiętam.
Mhm, już nie pamiętasz, uciekło ci.
Tylko pamiętam, że od Radomska do Łodzi jest strona.
Aha, tylko określiłeś, tak? Czyli dokładnie jak to twoje zgłoszenie wyglądało?
Tak.
Co, co mówiłeś przez telefon?
Pamiętasz?
Oj, szczerze, już stres, już nie pamiętam.
Pamiętasz? Nie, stres, duży stres był, no.
Tak szybko zasnąłem, że już nie pamiętam, naprawdę.
No ale wcale ci się nie dziwię, powiem ci, bo wiele osób dorosłych w takiej sytuacji, bo tak, taka sytuacja niestety, ale paraliżuje. No właśnie, mówiła pani, że ma rozległe zainteresowanie, czyli co?
Interesuje się właśnie, już wcześniej zaczął <clears throat> wszelkimi służbami ratunkowymi, ich pracą.
Mhm.
E, ogląda wszelkie różne programy i w internecie. E, to nie, tak, i to nie różne.
Związane z udzielaniem pierwszej pomocy.
I to nie jest dziecko, które właśnie e, damy komputer, to będą gry same, jakieś takie nie.
Pracą. Mhm.
Tu, tu są zainteresowania rozległe. Natomiast e, tak na przyszłość dzieciakom zwrócimy uwagę, bo dzisiaj Miłek e, wyjaśnił, dlaczego zadzwonił na sto dwanaście, bo doskonale zna numery alarmowe, ale wybrał sto dwanaście.
Mhm. Mhm.
Opowiesz może, dlaczego akurat sto dwanaście, a nie na przykład pogotowie?
No właśnie. Bo jest numer pogotowia, jest numer straży pożarnej,
Mhm.
Ym, po to, bo no, po karetkę jak się zadzwoni, no to wiadomo, że zabierze od razu, ale nie zabezpieczy terenu.
policji. Mhm.
Więc zadzwoniłem na jakby straż pożarną, policję, tak, tak, tak.
Czyli jednocześnie wszystkie służby zostały powiadomione. Czyli wiedziałeś, jak to zrobić. A powiedz mi, które przedmioty najbardziej lubisz w szkole?
Polski, matematyka, W F i historia i technika.
Polski? Mhm. To są chyba wszystkie przedmioty, które, które...
Prawie wszystkie, tak.
To jest która klasa? Czwarta?
Czwarta.
Czwarta klasa. A zdradzisz nam, czy już masz jeszcze takie sprecyzowane plany, jaki zawód chciałbyś kiedyś wykonywać?
Jeszcze nie mam, ale tak myślę właśnie na razie o medyku.
O czym? O medycynie, tak? Czyli co, ratownik medyczny, lekarz?
Tak.
Ratownik medyczny jednak.
Ratownik medyczny.
No właśnie, no cóż można tu powiedzieć więcej? No to jest y, przykład godny naśladowania, tym bardziej biorąc pod uwagę, że to jest taki, jak już wieś teraz niesie, wielki, mały bohater. Lubisz, jak ktoś tak do ciebie się zwraca, czy nie?
Jeszcze nie, ale już y, dużo kolegów do mnie dzwoniło, że gratulują, bo na lekcji polskiego oglądali T V N.
Mhm. Wie... Mhm. Od, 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 oglądali program, w którym byłeś. Wiem, że to jeszcze będziesz jednak, jeszcze będziesz chyba, dostaniesz nagrodę od wojewody, tak? Słyszałem coś, rozmawialiśmy.
Tak.
Tak. Kiedy to będzie?
Y, piątego, dziesiątego lutego.
<laughs> dziesiątego lutego o godzinie jedenastej.
dziesiątego lutego. Aha, o godzinie jedenastej, czyli, czyli jesteś bardzo no, młodym radomszczaninem, który rozsławia Radomsko.
Było to.
Sądzę chyba, że również prezydent chyba spotka się, prezydent Radomska z tobą w środę.
W środę.
No to naprawdę. Rozumiem, że usprawiedliwienie jest napisane w szkole, obecność będziesz miał usprawiedliwioną.
Miejmy nadzieję.
Pa- patrzy się <laughs> Miłosz na mamę.
Nie wiem.
Nie wiesz o tym. No to słuchaj, jakby się coś działo, to zadzwoń również na portal Radomsko dwadzieścia cztery.
I będzie usprawiedliwienie.
Może, może napiszemy ci usprawiedliwienie.
Dobrze.
Moi drodzy, dziękuję bardzo, gratuluję pani tak wspaniałego syna, tobie gratuluję oczywiście odwagi i wydaje mi się, że wszyscy młodzi ludzie powinni z ciebie brać przykład, no bo to jest postawa godna naśladowania.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo wam za rozmowę, za
Bardzo
Dziękujemy.
przybycie.
dziękujemy, było nam bardzo miło.
Dziękujemy.
Nam również, a Państwu dziękuję za uwagę. Był to program na portalu Radomsko dwadzieścia cztery w temacie, a my spotykamy się, przypominam, poniedziałek, środa, piątek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć. Do usłyszenia i do zobaczenia.